Kylian Mbappe, jeszcze ciekawe statystyki, szanowni państwo, aktualizowane na bieżąco. 4 bramki w finałach, o tym już mówiłem, 8 goli zdobytych w fazie pucharowej od 1/8 finału, 10., 11. i 12. bramka w historii mundiali. Gość ma, wspominałem, 23 lata, kończy ten wiek w 20 grudnia dokładnie. Coś nieprawdopodobnego. To jest człowiek mundialowy i jeszcze statystyki Leo Messiego, ale to za chwilę może coś macie do dodania. I mamy Leo Messiego. 12 goli i 8 asyst to jest udział Leo Messiego. No i to jest tak, 20 bramek, 12 goli i 8 asyst, czyli udział przy 20 trafieniach.
Bramka, w ostatnich 20 bramkach
Nieprawdopodobne.
od 1966 roku, ale zobacz, czy pamiętasz lepszy mecz finałowy albo w ogóle mecz na mistrzostwach?
Patrzcie. Pierwszy piłkarz w historii, przepraszam Radek, który strzelił w każdej fazie, od fazy grupowej przez 1/8, 1/4, następnie półfinał i finał, więc regularność. Oczywiście też powie rzuty karne, a trzeba je wykorzystać.
No ale trzeba strzelić.
A przecież Messi nie miał bramki w fazie pucharowej Mistrzostw Świata przed tym turniejem, a był to jego piąty mundial, nie miał aż do tego turnieju, a teraz, tak jak to powiedziałeś, jak to jest zaprezentowany, pierwszy człowiek w historii, który strzela w 1/8, w 1/4, w 1/2 i w finale, a ile jeszcze, jak sobie spojrzymy na cały ten turniej, było bramek otwierających wynik meczu. Na 1-0 z Arabią Saudyjską gol, na 1-0 z Meksykiem gol, na 1-0 z Australią gol, na 1-0 z Holandią asysta, na 1-0 z Chorwacją gol i w finale na 1-0 z Francją, już mi się to wszystko miesza, też gol.
Francja. I na 3-2 akurat to co dał.
Na 3-2, gdzie Jules Koundé wyjął to już z bramki. Taka kwestia, bym powiedział, serialowa. To jest jak Last Dance. Michael Jordan też chciał w tym ostatnim sezonie w barwach Chicago Bulls, ostatnim sezonie, przepraszam, dla trenera Phila Jacksona, tak? Sięgnąć po to najważniejsze trofeum i mimo że lata płynęły, mimo że nie był już najmłodszym zawodnikiem, to oni rzeczywiście napisali tę historię, bo wiadomo, że możesz sobie planować, możesz mieć dobre intencje, a później piłka bywa brutalna, bo piłka nie jest sprawiedliwą rzeczą. W piłce sprawiedliwości nie szukamy.